Jesteśmy obecnie w Niepokalanowie. W tym miejscu odbędzie się rekolekcyjne spotkanie młodych Max Festiwal. W tym roku zajmiemy się sakramentem kapłaństwa. Postaramy się przyjrzeć, czy, przyjrzeć się, czym ten sakrament jest. Hasło tegorocznego Max Festiwalu będzie hasło Księża na księżyc i co dalej? Jesteśmy teraz za bazyliką w Niepokalanowie. To miejsce już w sierpniu stanie się miejscem, gdzie będą, będzie wielu młodych. Gorąco Was zapraszamy, by na nowo spojrzeć na sakrament kapłaństwa i rozeznać, kim jest kapłan w naszym życiu. Bóg tak to zaplanował, że przez kapłaństwo w Kościele chce błogosławić Tobie w każdej chwili Twojego życia. Gdy płaczesz i gdy się śmiejesz, gdy pracujesz i gdy odpoczywasz, gdy przychodzisz na ten świat i gdy będziesz z niego odchodzić. Jezus Chrystus jest obecny w swoich kapłanach i bliski jak na wyciągnięcie ręki. Moc, jaką w nas złożył, nie jest tylko dla nas, ale dla wszystkich ludzi i również dla Ciebie. Tego lata na Max Festiwalu w Niepokalanowie chcemy, abyś doświadczył na nowo, czym jest szósty sakrament. Kapłaństwo, które przyjąłem już osiem lat temu, jest jak płomień, który ogarnia coraz bardziej i mnie, i tych wszystkich, do których Pan Bóg mnie posyła.